Tak będziesz mierzyć? Nie, tak.
Nie, nie, i to inne.
Trochę tak.
Właśnie się szykuję na przymiarki. Ściągam wałki i właściwie jedziemy w drogę. Pierwsze przymiarki ślubne.
Przystanek Most Poniatowskiego.
Jesteśmy pod lokalizacją. To gdzieś tu, na trzecim piętrze i czekamy teraz na Julkę i na mamę Jarka.
Ja.
Cześć!
Nie spóźniłam się.
Pisane?
Nie!
Ale daj, bo ja... Dobra.
No dobra, jak się czujecie? Będę robić wywiady. Jakbym to ja biorała się. Tak jakby ty.
A dobrze się chodzi?
Tak.
Że taka wąska po prostu jest.
Tak, taka wiecie, jest.
No tak, no to na pewno mniej wygodnie będzie.
Tak, ona ja czuję.
Ale jest ładnie.
No jest ładna, jest ładna.
Albo tu zrobić, ale z dekoltem.
Nam się ta bardziej podoba.
No tak, mówię, ta jest taka, jakby była taka...
A, no tak, tak.
W ogóle nie widać twoich kształtów, taka gruba się robisz.
Ta jest sexy bardziej, no.
Ta jest taka gruba dla mnie wyglądasz.
Okej.
Ale w tej bardzo ładnie. W tej przynajmniej takie kształty widać kobiece i ten, a tamta taka gruba mi się wydawała. No nie, taka i taka, taka.
Prosto i koniec.
No, a tutaj tak normalnie, tak kobieco, w tej bardzo ładnie. No.
Uuu, ale ja już wiem, co, że mi się podoba, ale mam problem z tą sukienką, że dół jest w innym wzorze niż góra.
Jesteś bez.
Znaczy jest ten sam, tylko że po prostu u góry jest gęściej.
Takie mam wrażenie. No tak, ale mam wrażenie, jakby to było tak z dwóch sukienek złączone, ale ta jest taka też, no też jest ładna.
Wow. O Jezu, mi wszystkie się podobają w ogóle. Każda jest taka genialna.
Ja też bym nie wiedziała, jaką bym Będziemy głosować.
Nie, ja... Tak jak jest ta góra, ale żeby dół był bardziej, nie taki rozkloszowany, tak jak tu, tylko żeby szedł bardziej dopasowany. Coś w takim stylu.
Mi się podobają na razie w tym salonie numer 2 sukienka, najbardziej.
A na drugim miejscu pierwsza?
Nie, trzecia, a pierwsza na ostatnim na razie. Bo jest taka bez szału. W sensie jest ładna, ale taka myślę, że Domi to musi mieć odjechaną kreację.
Zwykła.
Takie jest moje skromne zdanie.
Dziękujemy, bardzo dziękujemy.
Dziękuję, zapraszam ponownie. Ta jest taka sexy, bym powiedziała.
Oj, a nie będzie widać jakby tego?
Dałem tylko, że jak jest wyższy, tak, to będzie widać, że tak, to będzie to krócej po prostu.
No ja to jest trochę, wiesz, dla wyższych ludzi, nie? Będzie dla mnie zrobiona, to będzie trochę inaczej. Więc tak siebie cię tego. Bo to jest taki, znaczy będziesz miała, wiesz, przerwę, bo to już jest komplet, nie?
Aha, czyli będzie równo z tym, tak? Nie, będzie właśnie tak właśnie, tylko że nie wiadomo, jak wyższe dziewczyny mierzą, to te stany mają dłuższe.
Góra, dół. Okej. Ja byłam taka mocno nastawiona na taki gładki materiał, ale nie wiem, co on dla mnie.
To wygląda jak taka sukienka do biura.
No mi się to podoba, ja bym tylko te zdjęcie.
<laughs> Taka do komunii.
To zdjęcie będzie też wyżej.
Bieliznę trzeba idealną, jak nawet minimalny jest brzuszek, on zawsze się zrobi cień, to nie ma opcji, że nie.
A u mnie jest... Może nie będzie do ślubu, ale wiecie, nie wiadomo.
To zawsze się robi.
No zima będzie.
Trwa być bardzo idealna.
Ale też nie ma takiego wow. W sensie nie, że ładna, ale tak, no.
No, no. Jest takie normalne.
O nie, to musi być efekt go.
Jest takie, jak normalnie by się ubrał, to się by sobie wybrała, można iść sobie gdzieś tak po prostu, wiesz.
Tak, elegancko po prostu, no, tak. Dla mnie na razie to, co pani weszła na tej, to na razie mi
Twardy styl,
Mi się to najbardziej podoba właśnie, no.
się najbardziej podoba też.
brzuszek.
I że tak to się będzie tak mienić w tym słońcu, mi się wydaje, że to będzie ładnie wyglądało.
Się trochę jest.
W oczekiwaniu.
O nie!
Ty już widzisz? <laughs> Wow. Oh my. Mi się podoba dół.
Tak, dół jest fajny.
No mi się też podoba, że on jest taki lejący i taki zwiewny,
Tak. No.
No dół jest fajny.
nie?
Jakby wziąć i dół od tej,
I góra od drugiej, czy co?
a góra od drugiej, no.
No, od drugiej.
Byłoby...
Nie, tam nie można, tam nie ma góry w drugiej.
To nie będzie pasować. Tam jest zupełnie inny styl.
Tam jest jedność.
Ciętej tutaj, wiesz co, już odrobinkę
Au.
No ta jest ładnie.
takie bardzo. Ja lubiłam.
Taka hiszpanka trochę, tak?
Ta jest ładna.
Mówiłam, że to musisz mieć takie bardziej właśnie, żeby nie.
Tak? Mi się właśnie wydawało, że tak nie będę źle, a tutaj... A wyszło fajnie.
Wiesz co, w tej super wyglądasz.
Ale jak nie chcesz mieć aż tak tu zwężonego, no możesz pójść
Pupę podkreśla, a tutaj
Tu mi
delikatnie.
jest tak
rozchodzi,
Ale ta jest
to.
że
fajna.
Tylko wiecie, tutaj właśnie o to chodzi, że tutaj ta mnie tak trochę...
Ale no.
Ale może by te prześwity jakby od tego już tu nie wybierać, tak? Tylko zrobić bardziej na prosto.
Mhm. Jest fajna.
Co myślicie?
No ta jest faworyt chyba.
Chcemy nagrać dźwięk?
to była najlepsza.
Ta najlepsza to na samym początku.
Ja wiem, tylko patrzę, czy jest innego.
Tak, ale ja też tam coś czymś myślałam. No to dopasować trzeba.
Wyszłyśmy. Uuu. Wow.
Jak się czujesz po pierwszych przymiarkach sukni ślubnych?
Fajnie. Dobrze.
Tak?
Tak. <laughs>
Jaki faworyt?
No chyba tamta, która się wszystkim podobała, jest fajna, ale podobno najdroższa.
No, słuchaj.
Więc zobaczymy.
Że tak jest już przecież.
To i tak będzie drogi, drogi event. <laughs>
Jesteśmy po pierwszych przymiarkach.
O Jezu.
Kilka leżą tutaj.
Trzeba konkretnie.
To co? Idziemy dalej.
Tak. No, już wylała.
Wylałam, no. Przerwa na kawkę.
Pani to nam się podoba.
A tutaj mniej przyjemna część programu, czyli ceny.
To się patrzy na klienta, żeby wszystkie zachwycone.
A ty już nagrywasz? Ta, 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 ta.
Tak, to znaczy, że tu trzeba najbardziej podnieść, bo ona
To nam się podobało najbardziej.
Tak, czyli najdroższa, ale no w 10 się zamknie.
Byliśmy u projektantki. Było fajnie, chociaż sukienki trochę drogie, <laughs> jak to u projektanta. I zobaczymy, co będzie w kolejnym miejscu. Do następnego salonu trafiliśmy troszeczkę przypadkowo, ponieważ byłam umówiona do innego salonu, ale na 2 dni przed naszym dniem przymiarek salon odwołał nasze spotkanie, tak więc przez to, że wszystkich ściągnęłam do Warszawy na ten dzień, musiałam wykombinować coś innego i znalazłam po prostu klasyczny salon sukien ślubnych, nie żadną projektantkę, nie jakiś och, ach, tylko taki klasyczny, ale stwierdziłam, że też fajnie jest zobaczyć takiej strony, jakby coś innego.
Na podium.
No i powiem szczerze, że była ogromna różnica, ogromny kontrast w stosunku do tego pierwszego salonu, zarówno jeżeli chodzi o wygląd salonu, jak i o suknie, które były tam prezentowane. Przede wszystkim jakość, a właściwie jej brak był wyczuwalny od razu na samym początku. Materiały były dosyć, powiedziałabym, plastikowe, tak więc od razu stwierdziliśmy, że to raczej nie jest salon, w którym wybierzemy naszą suknię, moją suknię ślubną na plażę. Natomiast tak czy siak bawiłyśmy się świetnie, przymierzałyśmy różne sukienki w których dzień, żebyśmy właśnie mogli sprawdzić, w czym wyglądam dobrze, w czym się dobrze czuję. Ja nie miałam żadnych oczekiwań co do sukni, chciałam po prostu poprzymierzać różne modele, różne fasony, żeby wiedzieć, żeby odnaleźć to, w czym będę się czuła najlepiej.
Papa, do zobaczenia na kolejnych przymiarkach.
Już jesteśmy po przymiarkach, rozstaliśmy się wszyscy. My teraz z mamą idziemy do taty się spotkać. No mamy dwa typy, jeden z pierwszego miejsca, drugi z drugiego miejsca, ale jeszcze w lipcu będziemy szli na kolejne przymiarki, więc tak naprawdę niczego nie decydujemy, o niczym jeszcze nie decydujemy. Zresztą czasu jest sporo, bo tak nam wszyscy mówią, że mniej więcej listopad, październik musimy podjąć jakąś decyzję. Plus chcemy jeszcze się zorientować, no co będzie ostatecznie nosił Jarek, żebym tak do niego meczowała, pasowała. No więc dzień udany, <laughs> jesteśmy zmęczeni po tych przymiarkach, to się tak wydaje, niby 2 godziny, godzinę w jednym, godzinę w drugim, ale przymierzyłam tyle kiecek i tak się zmęczyłam jakoś i się już po prostu wszystkie mieszały, że wszystkie wyglądają podobnie, koronki, biel, ale było fajnie. Pierwsze przymiarki są już za mną.
Miesiąc później spotykamy się ponownie na kolejne przymiarki ślubne, tym razem w nieco mniejszym gronie, tylko z Julką i z moją mamą, bo mama Jarka i Nastka nie mogły do nas dotrzeć. I na pierwszy ogień idziemy do salonu sukien ślubnych Anny Kary. To był salon, w którym widziałam największy potencjał, przeglądając ich stronę internetową. Widziałam tam najwięcej minimalistycznych sukienek, a po tym pierwszym dniu przymiarkowym już wiedziałam mniej więcej, w jakim kierunku chcę iść.
W tamtej lepiej.
Lepiej, nie?
Tu jakoś tak się chyba za dużo dzieje jakoś.
Tak? Że za dużo ci się dzieje?
Nie, nie, a
Ta bardziej się pani podoba?
A mi się wydaje, że ja po prostu nie do końca jak jestem tak zabudowana.
ja, znaczy tu wszystko, właśnie, nie, w tej jest wszystko fajnie, tylko ty nie lubisz takiego góry.
Mhm. A on tak dziwnie też wyglądał u ciebie trochę, no.
No właśnie, w sensie wydaje mi się, że jestem taka za bardzo
Ty wolisz wcięcia.
Mhm. No.
zabudowana, nie? Kolejna.
Też ma taki okrągły dekolt.
Tak, ale ma troszeczkę większy, nie?
No tak, że niżej też jest.
Tam był płaski.
Uważam, że w tamtych lepiej.
Też tak uważam.
Tak?
Tak, że ta w ogóle od razu, no, że się przebierać.
Od razu.
No to się przebieramy w takim razie.
Nie ma dyskusji. <laughs>
Jak nie mam za bardzo ten, to...
Nie, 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 ta ja mówię nie.
Jesteśmy bardzo zdecydowane.
No to już dobrze, tak?
Wow.
Ta też fajna.
To chyba ta, co pani widziała teraz w katalogu, czy mi się wydaje.
Nie no, pani powiedziała, że to inna.
Inna jakaś.
Ale ładnie ci w niej jest.
Ta jest ładna.
Bardzo, bardzo fajna jest.
I dekolt fajny.
I wiesz co? Nawet się zastanawiam, czy właśnie
Właśnie jest takie...
Czy nie w takiej najlepiej?
koronki.
Tak? Czy przymierzyła jeszcze?
Mniejsze kołeczka. No.
A mogłam pani przymierzyć?
Bo tobie bardzo ładnie jest w takiej, wiesz, konopie. I może właśnie byśmy weszli w koronkę ładną?
Koronki?
No bo ta koronka jest taka właśnie
Ja się...
Taka nieprzaśna, taka nie...
fajna, taka ciężka, a nie taka, wiesz.
Ale dotknij, jaka jest przyjemna w ogóle sukienka. Dotknij.
Faj.
Mięciutka, co?
Taki dywanik trochę.
Na tą patrzę.
No właśnie tą dostrzegam z dala.
Sobie myślę, że... A tą byś chciała? A mi się wydaje, że ona nie będzie dobra, że przez to, że jest to jednak wysoki.
Ale ona ma odkryte ramiona.
Ale tu jakaś ta góra jest na przykład taka poważna bardzo. W sensie, że taka garniturowa trochę.
Jaka?
Mi się tak kojarzy.
Okej. Ta w ogóle jest z innego materiału.
Ładna.
Aha.
Jest cieńsza niż ta na przykład.
Aha.
Wydaje mi się, że w tym grubszym jakoś tak komfortowiej się czułam. Że ten jakoś tak...
Zbyt cienko. <laughs>
Tak mam wrażenie, że jednak podkreśla bardziej takie, wiecie, niedoskonałości.
No tamten jakoś miękko się tak układa, prawda?
Tak, no. Nie wiem, czy to akurat ten styl, który ja bym się dobrze czuła, ale jest ładna, no.
Jest ładna.
To co, chcesz to przymierzyć?
Ale
Tylko ja na przykład rękawki mi do końca nie...
Rękawki są odpinane.
A, rozumiem.
Uuu. To taka księżniczkowata bardziej.
Taka tak.
Ale też ładna.
Tutaj są te rękawki, których jakby się nie patrzeć, nie?
Tak, tak. Mhm.
Bo że na przykład tutaj, nie? To wygląda tak, tak, skrzydełka jeszcze jak chcesz.
Jakie skrzydło.
Ta jest taka, mimo że ma te prześwity, jest taka dosyć, powiedziałabym, masywna, nie?
Koktajlowa.
W sensie taka ciężka w odbiorze.
Taka jak na stożku.
Bo jednak jak mam dekolt, to jakoś tak się czuję od razu swobodnie, a jak tak mam zabudowanie, to tak...
Ale że tak
Nie do końca.
No tutaj tak, fajnie, że to nie ma ramionczek, tylko to jest tak...
śpiewnie to... No.
No.
Dołu. Może więcej niż to.
A nie, nie.
Pierwsza. Nie takie doły.
Tak?
Pierwszą już od razu ubieraj, żebyśmy jeszcze pierwszą raz zobaczyli.
Dobra.
Nie takie doły.
No, nie, w ogóle nie jak na ślub, tylko taka
Czyli tutaj jest od razu na nie. To za dużo. Nie podoba ci się, Łukasz?
do tańca. <laughs> Tak, bo będzie się też wybijał. A będzie wybijał się, no, przy kolorze. Się delikatnie. Tak.
I kolejny salon tego dnia to była Dama Couture, czy jak to się wymawia. Był to salon, do którego nie udało nam się dostać właśnie za pierwszym razem, a też widziałam kilka fajnych sukienek u nich i zależało mi, żeby ich odwiedzić. W tym salonie jest przepiękne wnętrze, więc jeżeli będziecie mieli okazję, to zachęcam do zajścia właśnie tam, bo naprawdę robi wrażenie i obsługa była też bardzo fajna, bardzo miła, naprawdę na wysokim poziomie.
Koronka jest piękna, bardzo mi się podoba. Bardzo ładnie mi wyglądasz, Nika.
I ma te wpięcia tutaj.
Idealnie, po prostu.
Tutaj trochę sobie zdeformowałyśmy z tyłu, no bo trochę jest za dużo ten model.
No tak, tak, bo to...
O, chwilkę.
To przesunę, uwaga. Oj, tak na komunię trochę.
Chyba nie. Bo <laughs> komunie nie, bo jest tak...
Ona jest bardziej taka poprawna, dziewczęca, delikatna, tak?
Taka rusałka.
To jest taka w stylu...
<laughs> Ta jest ładna też. No, bo ten dekolt, no musisz mieć taki dekolt po prostu.
Tak, ale ta też jest taka lekka.
Tak, jest taka zwiewna.
Nie?
Uuu, bez ramionczek, czyli ta jest.
Bo do tego modelu jeszcze są rękawki. One są bardzo oryginalne, bo nie ma sobie, że są bardziej objętościowe. Może Pani włożyć rączkę. O, o.
Uuu, tu kolejny gadżet. <laughs>
Taka księżniczka się robi.
Trochę tak. No, dużo objętości jest.
Tak.
Tak.
Uuu, w sumie nawet ładnie to wygląda.
Nawet ładnie, tak, to prawda.
Dobra, teraz do nas. Monika.
Rozmiary były jak najbardziej docelowe.
Tak, druga.
Tutaj można się ściągać.
Uuu.
To jest taka jak
Uuu.
Tak spojrzałam, to myślałam, że
Jezu, pięknie jest. Też jest, ojej.
Sobie
Wow. No jesteś taka... Wow. <laughs> W taki jakbyś przyszła, to by się Jarek zdziwił. <laughs> Wow.
No tutaj dużo się dzieje, prawda?
Tak, tutaj już księżniczkowo.
Dla Nastki, dla ciebie, Nastka.
Tak trzeba przymierzyć jedną chociaż taką błyszczącą. Wow, ale się mieni na dole. Ekstra. Jak się w niej czujesz w ogóle?
No błyszcząca. W centrum uwagi, tak.
Uwagi. Mhm.
Ale to chyba nie to.
Nie, chyba nie.
Jaką sukienkę ostatecznie wybrałam? O tym przekonacie się w kolejnym filmie. Koniecznie zasubskrybujcie kanał i dajcie znać w komentarzu, która sukienka podobała Wam się najbardziej, bo jestem ciekawa Waszych typów.